No moja babcia miała taką historię, że wiesz, byli z dziadkiem przed wojną gdzieś tam bawili się na Młocinach i zaczęły podchodzić cyganki. No babcia wiedziała, że dziadek wiesz, ma słabość do tych cyganek i tam myślę sobie, znowu go naciągną. I zaczęła odwoływać dziadka, odciągać i wspominała to do końca życia, że jedna z tych cyganek była strasznie zła, taka po prostu wściekła. I mówi, trudno powiedzieć, czy ona przewidziała moją przyszłość, czy to był rodzaj klątwy, ale chyba raczej nie klątwy, bo mówi, nie była chyba w stanie wywołać drugiej wojny światowej. W każdym bądź razie spojrzała i powiedziała, o co ci chodzi do babci? Czego tak pilnujesz? I tak nie będziesz długo za tą głową chleba jadła. I tak się stało. No wiesz, nie sądzę, żeby cyganka wywołała drugą wojnę światową. Po prostu ona jakby przewidziała przyszłość w tym momencie. No bo rzeczywiście dziadek został zmobilizowany, był 39 rok, wiadomo co się działo, jeszcze tutaj w Warszawie to w ogóle potem się uciekł z niewoli, ukrywał. No ale nie jadła długo chleba od tego momentu za tą głową, bo to była kwestia 9-10 miesięcy.